Już się nagrywa. Yo, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Kubolo i witam was w takim spontanicznym, domowo, też terenowo vlogu na moim kanale. Czemu terenowo? Znowu jadę sobie tam na Sunpark, do Sunpark właśnie yy, i do na, na chwilę do mojej galerii, yy, żeby, żeby złożyć tam ze dwa chociaż C V do, i do jednego, do, do chyba do Sports Directa albo do e, Amory e, i bez przedłużania lecimy z tematem. I też polecę na szybki mały shopping, więc yy, serdecznie zapraszam na materiał da, da, dalej. Czyli gorąco zapraszam do materiału. No to I'm ready. Jedziemy na rowerze. Jeszcze. Jeszcze co, co mam co jeszcze, jeszcze nie mogę, bo jeszcze jeżdżę pod nadzorem taty, ale zaraz też będę jeździł sam samochodem. Tyle w tym temacie. Tak, to jest właśnie czekać na rogatkach właśnie yy, rowerem. Teraz jechał pociąg. Dzisiaj tak właśnie rowerowo dzisiaj. Proszę bardzo. Taka nowość. Po rowerze oczywiście Roman Rambler, bo, bo też potem mam zdjęcie mojego roweru, yy, jaki mam, jakim jeżdżę też jako długi środek transportu. Jest po samochodzie Fiat pięćset. Też właśnie prezentuję, nawet ma tu prędkościomierz. Kazy. Taka śmieszna rzecz w rowerze, ale przydatna zwykle. Dzwonek standardowo i czekamy na pociąg. Cel tam, ten cel jest właśnie tam. Ale właśnie idziemy, jedziemy tam do Sunparka. No i też czekam na zielone światło. Już jestem w Sunparku, właśnie idę wysocywi się pora poszmudać i wracam do domu. I lekka zmiana planów, dzisiaj nie jadę jednak do galerii właśnie do Warszawy, jadę jutro. No bo ponieważ dzisiaj właśnie mam gościa, czyli mojego wuja Jacka w domu, więc dzisiaj idę się tylko chwilę tutaj szybko poszmudrać i w Sacywini wracam szybko do domu i tyle. Za mną właśnie wracam do domu i się będę zwijał.
Tak jak widzicie, właśnie tak spędzam właśnie wieczorek w pokoju rodziców, bo mam właśnie gościa, który właśnie, właśnie śpi w właśnie moim pokoju, czyli mój wujek właśnie na mnie przyjechał na jakieś tam ważne badania ma czy coś. No i jest u mnie, jest właśnie u mnie i z nami, i z moimi właśnie rodzicami, więc to tyle właśnie w tym dzisiejszym właśnie vlogu, więc komentować, subskrybować, łapki w górę i do następnych vlogów i nie zapomnijcie followować socialków na po, poniżej w opisie. I jeszcze raz subskrybować kanał, więc trzymajcie się, cześć.